Witam w drugim odcinku mojego wideoblogu o tematyce filmowej. Dziś zajmę się jednym z polskich seriali. Bardzo młodych seriali z tegorocznej jesieni. Ten serial, o którym będzie mowa, to serial Skazany. Serial powstał na podstawie brytyjskiego serialu o tej samej tematyce. Jest to opowieść o losach kilku kobiet, których najbliżsi mężczyźni zostali osadzeni w więzieniu. Dzieli ich wszystko: sytuacja majątkowa, doświadczenia życiowe oraz długość odsiadywanych wyroków przez ich najbliższych mężczyzn. Znajdziemy, tu, znajdziemy tutaj przeróżne perypetie ludzkie, sytuacje ludzkie, począwszy od sytuacji niezgodnych z prawem, sytuacji smutnych, a momentami nawet tragicznych, po sytuacje szczęśliwe, można powiedzieć nawet miłosne, romantyczne. Warto tutaj wspomnieć także o obsadzie aktorskiej. Występują w tym serialu między innymi Ireneusz Czop, Antoni Pawlicki, Paulina Gałązka oraz między innymi Beata Ścibakówna. Położony jest tutaj nacisk na losy, na losy, uczucia, przeżycia kobiet, którym przyszło żyć w zupełnie nowej rzeczywistości, które można powiedzieć, że zostały skazane na odnalezienie się, na życie w nowej rzeczywistości. Oprócz tego mamy ukazaną, choć w niewielkim stopniu, rzeczywistość więzienną, rzeczywistość mężczyzn w nowej w więzieniu, w którym mężczyźni muszą się, muszą się odnaleźć. Mamy pokazane, czy zachodzi w nich zmiana w czasie tego pobytu, czy nawiązują nowe znajomości. <clears throat> Serial Skazany przyciąga swoją uwagę innością, a nawet różnorodnością. Fabuła różni się od innych fabuł.
Kolejnym elementem godnym uwagi są elementy serialu kryminalnego oraz sensacyjnego. Mamy tutaj rozwijającą się intrygę, zmieniającą, zmieniające się relacje między ludźmi. Mamy ukazane toczące się y, śledztwa przeciwko osadzonym, ukazane przestępstwa, jakie popełnili, y, za które odsiadują karę, wyroki. Y, Podsumowując, serial, którego tytuł nosi Skazane, jest odpowiednim dla niego tytułem, gdyż ukazuje przede wszystkim losy kobiet, które muszą żyć w nowej rzeczywistości. Mam tutaj ukazane kobiety zarówno o twardym charakterze, które potrafią walczyć o swoje, ale też i takie kobiety, które są wrażliwe, spokojne, przeciwieństwo tych pierwszych. Moim zdaniem serial zasługuje na uwagę widza, nawet takiego, który gustuje w serialach kryminalnych czy sensacyjnych. Na koniec y, warto dodać, że Skazane można nazwać serialem obyczajowo-sensacyjno-kryminalnym z powodów wyżej wymienionych. Być może dlatego jest y, tak pociągający i ciekawy. Dziękuję za uwagę, a już w następnym odcinku zajmę się filmem Lekcja Przetrwania.